Środowy wieczór granie zamknęliśmy derbami Małopolski. Liderujący Bruk-Bet podejmował Puszczę Niepołomice, a na godne uwagi okazje w tym meczu nie musieliśmy czekać długo. Już w pierwszej minucie do ofensywy przystępuje lider Fortuna pierwszej ligi. Szybkie dogranie w pole karne, gdzie skutecznym wykończeniem popisał się Patryk Czarnowski, dla którego to pierwsze trafienie w tym sezonie. 50 sekund potrzebował Bruk-Bet, aby objąć prowadzenie, a 3 minuty później rusza z kolejnym atakiem. Dobra akcja Żyry, podanie do Samuela Stefanika, a po jego strzale jest już 2-0. Zabójczy początek w wykonaniu drużyny Mariusza Lewandowskiego, po którym trudno będzie się podnieść Puszczy. W końcówce pierwszej części miał jeszcze swoją szansę Czarnowski, a ciąg dalszy ataków Bruk-Betu po zmianie stron. W 55. minucie błąd w rozegraniu popełnia Konrad Stępień, co błyskawicznie się zemściło. Na 3-0 podwyższa najlepszy strzelec zaplecza Ekstraklasy Roman Gergel. Dla Słowaka to pierwszy wiosenny gol z gry, natomiast Słoniki trzema trafieniami nie zamierzały się w tym spotkaniu zadowolić. Na kwadrans przed końcem kolejną okazję miał Czarnowski, ale tym razem trafił tylko w boczną siatkę. A to jeszcze 78. minuta. Radwański dośrodkowuje z rzutu rożnego, a efektowne zwycięstwo Termaliki pieczętuje wracający do składu po kontuzji Piotr Wlazło. Bruk-Bet w efektownym stylu wygrywa z Puszczą 4-0, dzięki czemu umacnia się w fotelu lidera.